O, myślałem, że już nie zdążę się odcedzić.
Pomocy! Pomocy, Aquaman tutaj!
Billy, powiedz mi, o czym ostatnio rozmawialiśmy?
A że tu nie pracujesz?
Dokładnie tak, Billy. Widzisz, żeby mi ktoś płacił? Nie płaci właśnie. Tak więc, Billy, lekcja jest dzisiaj taka, by nie dać się wyruchać na hajs.
Co w takim wypadku robić, Aquaman?
Trzeba dać im nauczkę.
Nie rozumiem. A, gdybym zadzwonił wcześniej, nigdy by do tego nie doszło.
Cześć, łoptasiu.
Hej, Wonder Woman, nauczysz mnie numerów alarmowych?
Oczywiście, że tak, Billy. Spójrz tylko, co dla ciebie przygotowałam. Tutaj masz zbiór wszystkich numerów, które mógłbyś...
Czy ty właśnie porysowałeś mi ścianę?
Nie ma wymówek, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo.
Wiesz, że dostanę wpierdol od starego. <laughs>
Wszystko okej?
Nie wiem, Aquaman, to chyba złamanie otwarte.
Pokaż no to. Zuzio, musimy odjąć tą rękę.
Nie no co ty, już mi lepiej.
Nie bądź jednorzeczna, Zuziu. Z jedną ręką dalej sobie poradzisz. Masz, przytrzymaj tutaj gazik, a ja za ten czas pójdę po...
O nie. Jak teraz uratujemy Wonder Woman? Tak jak to robimy zawsze, mój braciszku. Wspaniałe bliźniaki, aktywacja. Forma piły ręcznej. Niedźwiedź. Niech mi ktoś pomoże!
O.
Zrobię wszystko! Dosłownie wszystko!
Idę.
O, to dzięki, Aquaman. Słyszałem, że spełniasz 3 życzenia.
Aha.
O rajciu, ja to chcę, żebyś natarł się tranem. Później, żeby wyrosła ci płetwa i na koniec zabrał mnie...